Dobry wieczór, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na naszym ignacjańskim rachunku sumienia. W dzisiejszej zaprawie, wprowadzeniu do medytacji, Daniel mówił o tym momencie, kiedy Izrael ma mur z wód po prawej i po lewej stronie, kiedy przechodzą przez Morze Czerwone, gonieni przez Egipcjan. Dla nas był to symbol tych wszystkich sytuacji, które jakoś nam zagrażają, które niosą śmierć w naszym życiu, rzeczywistości, czasu, który jakoś nas goni. Czujemy, że musimy iść do przodu, że jesteśmy otoczeni przez zagrożenie, że trochę jakby nie mamy dużo tej przestrzeni, którą moglibyśmy jakoś wykorzystać, w której moglibyśmy czuć się bezpiecznie. Natomiast w dzisiejszym pierwszym czytaniu Paweł mówi o tym, że żeby nie czuć się przymuszonym, żeby czuć się wolnym, radosnego dawcę miłuje Bóg. Mówi to w kontekście tego, żeby się nikt nie czuł przymuszony. Czyli ten radosny dawca, taki człowiek, który daje swoje serce, to jest człowiek wolny. Takiego chce Pan Bóg mieć człowieka, tak? Wolnego i radosnego. Wolność przychodzi między innymi z tego, że wiem, kim jestem, wiem, mam tą świadomość, w jakim jestem punkcie i przyznaję się do tego, że taki właśnie jest ten mój punkt, w którym się znajduję, że taka jest właśnie moja aktualna sytuacja. To nie znaczy, że nie chcę zmieniać tej sytuacji, ale pierwsze co to staję w prawdzie i nie tracę energii na to, żeby się oszukiwać, żeby ukrywać to przed samym sobą i przed innymi, jaka jest prawda o mnie, tylko przyznaję się, jest właśnie tak, jak jest, dostrzegam to, akceptuję w tym sensie, że akceptuję, że teraz w tym momencie jest taka rzeczywistość i chcę zrobić jakiś krok do przodu. Jeżeli coś wymaga zmiany, to chcę to zmienić. Jeżeli Jezus mnie do czegoś wzywa dzisiaj, to chcę postępować w tym kierunku. Często porównujemy się do świętych. Święci powinni być dla nas inspiracją w sensie oddawania życia Bogu, podążania za Bogiem, poszukiwania swojego powołania, codziennie pytania się, do czego mnie wzywasz, Panie, i próbowania wprowadzić jakoś w życie to tego przekazu Ewangelii, tego, co mówi Jezus. Ale nie musimy dzisiaj, tu i teraz od razu być doskonali. Możemy się uczyć, możemy postępować kolejne kroki, tak? I żeby zrobić krok, pomocna jest wolność. Aby mieć większą wolność, pomocne jest przyznanie się do prawdy o mnie na tu i teraz. Może wystarczy tyle słowem wprowadzenia. Zapraszam do naszej modlitwy, która będzie właśnie o tym. Jeżeli chcecie, udostępnijcie ten paciorek na swoim Facebooku i już za chwilę zaczynamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku tej modlitwy poszukaj tego, co było dobre w tym dniu, za co jesteś wdzięczny, wdzięczna. Co ci się udało? Co było takim bezinteresownym darem, który otrzymałeś, otrzymałaś? Może była to dobra pogoda, może życzliwe słowo. Duchu Boży, proszę Cię, przychodź do każdej i każdego z nas, którzy gromadzimy się teraz, aby spotkać się z Tobą.
Jak przebiegał ten dzień? Czy jest takie miejsce w tym dniu, gdzie nauka Jezusa wzywa cię do jakiejś zmiany, jednocześnie budząc w tobie lęk i opór?
I jeśli nie było takiego momentu, w którym Ewangelia wzywałaby cię do trudnej przemiany, podziękuj za to, jak wygląda teraz twoje życie. Podziękuj za ten dzień. Jeżeli znalazłaś taki moment, to pamiętaj, że radosnego i wolnego dawcę miłuje Bóg. Nie musisz dzisiaj być doskonały, doskonała. Kieruj się ku dobru. Zacznij od tego, że Bóg kocha ciebie już teraz. Masz prawo czuć się tak, jak się czujesz. Razem z Bogiem przezwyciężaj swoją słabość, to, co w twoim życiu jest doświadczeniem umierania. W tym momencie modlitwy zaproś Boga do tego miejsca. Zaproś Boga do tych wszystkich momentów, w których czujesz, że jesteś otoczony przez zagrożenie, goniony przez rzeczywistość. Niech On wyprowadzi cię. Niech On przeprowadzi cię przez Morze Czerwone.
Panie, proszę Cię za każdą i każdego z nas. Prowadź nas jutro i w całym naszym życiu przez te wszystkie momenty, które są trudne. Ty bądź naszym przewodnikiem. Ty bądź Bogiem, który zbawia. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Wam bardzo za tę naszą wspólną modlitwę. Jest to mój przedostatni paciorek na Pogłębiarce. Będę kończył moją pracę w tym apostolacie. Będę zajmował się innymi rzeczami, ale jeszcze zobaczymy się za tydzień, więc życzę Wam dobrej nocy i do zobaczenia z Panem Bogiem.